A tu mamy awarię sprzętu. Awarię sprzętu Made in China, który był kupiony, no Honda, Honda w cudzysłowie, był kupiony do dojarki, ale niestety chyba nie bardzo dojarkę dał rady ciągnąć, co?
Gdzie to to jest? Honda.
Dał.
Dał rady?
Ale to mało, mało tak.
Małą dojarkę, taką tylko do gole dojenia kózek.
Dojareczkę.
Z silnikiem jeden K W.
<laughs> jeden K W, a ogólnie to jaki on ma, teoretycznie jaką on ma moc?
To tutaj napisane jakaś kosmiczna chyba jest.
No teraz jest,
Tutaj dziewięć i sześć tu napisane, ale to niemożliwe.
tak, ja myślę, że wiesz, w tej chwili to nie trzeba, dziewięć i sześć kilowata to chyba rzeczywiście, wiesz, no tak powiem, to nie, nie są kilowaty, tylko tak, chińskie małe, drobne, <laughs> takie kilowaciki.
Chyba jakiegoś chi-, chińskiego kilowata.
A teraz o tym, myślę o tym, żeby kupić sobie jakiś fajny agregat, nieduży, ale yy, o, teraz myślę, że nie trzeba kupować, bo przez te wichury i brak prądu to, to pewnie ceny skoczą dużo.
Ceny skoczą.
Wiesz, najbardziej mi się podoba ten Zbyszka do traktoru, naprawdę fajny, mały, zgrabny. Traktor sobie pracuje Ferguson na wolnych obrotach i on ma osiemnaście kilowatów.